Zasada treningu cyklicznego Joe Weidera. Jest to zasada dla osób średnio zaawansowanych, trenujących od 9 do 12 miesięcy. Polega ona na tym, że rok treningowy, czyli te 12 miesięcy w roku, które mamy, podzielone są, nazwijmy to, na bloki. Czyli na przykład nie robimy przez 12 miesięcy treningu tylko i wyłącznie na przybranie masy lub zwiększenie siły czy zyskanie rzeźby. Jest ten rok podzielony na bloki, które mają nam zapewnić różnorodność treningu. Unikniemy w ten sposób również kontuzji, ponieważ mamy treningi o dużej intensywności, tak jak treningi na siłę, gdzie przeciążenia jednak na mięśnie, jak i na stawy są bardzo duże. Mamy przeplatane te treningi z treningami lekkimi, na przykład na zyskanie rzeźby czy definicji mięśnia, gdzie ta intensywność jednak, a co za tym idzie, przeciążenia na nasz układ kostny, stawowy, jak i mięśniowy układ jest dużo mniejsza. Takie dzielenie treningu również pozwoli nam na złapanie, że tak powiem, oddechu od ciężkich treningów. Będzie to dla nas urozmaicenie. W ten sposób również będziemy mogli przełamać stagnację, bo nie można w nieskończoność rozwijać tylko siły albo tylko masy. Trzeba zachować umiar i wszystko rozwijać w miarę możliwości, proporcjonalnie i z zachowaniem zdrowego rozsądku.